Śnieżyca. W sumie ona do końca się nawet nie skończyła. Dobra, zrobiło się na pewno przejrzyście. Ale dalej wieje. A ja tego bardzo nie lubię. Dzisiaj już musimy się dostać do tego jelenia. I dobrze by było poszukać wilka. No świetnie, idę pod wiatr. Wspaniale! Chociaż mówię, no nie wiem, czy tamten wilk dostał w końcu. On gdzieś tutaj powinien być. Ale powinien to jest dobre słowo. Nawet nie mam pewności, czy on zginął. Mhm. Temperatura nam nie pozwoli, już widzę, na zebranie tuszy. Po prostu wspaniale. Widzę jelenia. Natomiast nie widzę jeszcze wilków. Nie, mam nadzieję, że się wyniosły. Ale to jest raczej średnio możliwe. Chociaż czasem się tak zdarzało. Nie widzę też tego ostatniego jelenia, który teoretycznie chyba przeżył. Gdzieś uciekając. Powiem wam szczerze, że nie widać tych wilków faktycznie. Bez kitu. Wyniosły się. Ale ciekawe, czy to coś zostało w takim razie. Czy one go nie zjadły? 6 kilo, jest ok.
I need to find some place to escape this cold.
Bardzo zmarzliśmy. Więc spadamy. Nie wieje. Tylko że jest zimno.
Już nie wieje, tylko że jest zimno. Musimy się w domu zagrzać. Więc zrzucimy, prześpimy się z 2-3 godziny znowu. I z powrotem tutaj szukać ostatniego wilka, bo albo on jest, albo nie. Ale czemu mi tak jest zimno? -1, no to już jest tak na styku. No to jelit będziemy mieć bardzo dużo. Starczy nam na bardzo długo. Czy ktoś coś ode mnie chce? Oho. Znaczy nie wiem, czy ode mnie, ale no pełno wiadomości. Dobra. No już jest późnawo. 2 godziny materiału. Ja bym chciał kończyć, ale szkoda mi kończyć, bo potem nie będę pamiętał, co muszę zrobić, bo nie wiem, kiedy z powrotem siądę. Dobra. Zrzucamy, jemy, pijemy, śpimy. I wracamy tam. Jelita. Mięso. Na dole został jeden kawałek mięsa. Dobra. Jeden teraz zjadamy. Pijemy. 3 godziny mówiłem, nie 4. Coś zaczęło wiać. Chociaż... Dobra, mamy jeszcze w miarę fajny dzień. Nie śmierdzimy. Get out. Znowu wieje. Mnie zaraz coś trafi po prostu z tym wianiem. Mamy 2 kawałki? Mamy. Nie wiem, czy pełne w zasadzie. Chyba tak. Tam zjadłem tylko jeden. Mamy pełno wody. Więc jest okej. Nie będę biegł, bo to nie ma sensu, bo pod wiatr idzie. O.
Jestem spokojny. Tu nam troszeczkę zejdzie czasu, bo musimy przejść się i poszukać ewentualnie tego wilka. Jeżeli go nie znajdę, no to wracamy z pustymi rękoma, no i tyle. Ewentualnie coś tam, jakieś drewno ściupię, ale nie wiem. Nie, nie, nie ściupię, bo nie wziąłem siekiery. No. Także tak. Zacznij iść po prostu. Ja mówię, w którejś z aktualizacji powinni wprowadzić to, że można takie wielkie drzewo ściupać. Te wszystkie drzewa, które tu są dookoła. Powinno się dać. Oczywiście zajmowałoby to jakiś tam dłuższy okres czasu, ale powinno się móc dać. Tam latają, tak, no to tam, ale tam żeśmy zebrali dopiero co. Teraz tak, ten wilk w zasadzie może być wszędzie. No w sensie na pewno gdzieś tu nad jeziorem, ale zaczniemy sobie tutaj od tego miejsca gdzieś patrzeć. Ale nie widzę ani nie słyszę. Wszystkie kruki są tam. Tam dalej latają nad tamtym jeleniem. Tutaj nie widzę ani nie słyszę. Tam gdzieś latają. Ale tutaj jest dead body z tego co ja wiem. Tego wilka tu już nie ma. No tak jak mówiłem, dead body.
No tutaj byłoby co ciupać. Sprawdźmy ten domek, bo ja tu dawno nie byłem. Co tu jest ewentualnie zostało? Ciuchy. Tu trzeba będzie przyjść w takim razie. W zasadzie możemy je od razu wziąć ze sobą. Jest też tkanina do rozebrania. Znaczy do zebrania. No i parę drewnianych rzeczy do ściupania. Także całkiem spoko. Trzeba mieć jedynie ze sobą siekiera. No i dobra. Pójdziemy jeszcze tam. Kruki nagle zniknęły. No ale cokolwiek, ale nie wydaje mi się, żeby był gdzieś tam ten wilk. Czyli nie wiem, co się z nim stało. Albo go nie trafiłem. Tylko czemu on zniknął w takim razie? Nie wiem, szkoda, szkoda, bo to w tym momencie nabój stracony. No ja go, znaczy nie do końca stracony, bo ja go odstraszyłem. On dzięki temu nie zeżarł tamtego jelenia do końca. No ale mimo wszystko. Dobra, co tu ewentualnie zostało? Czyli w zasadzie to będziemy zaraz kończyć.
I think I can use this.
Na 100% to przeszukiwałem. Ale jak widać nie. Nie wiem. Co tu zostawiłem? Papiery. Nic nowego. Zostawiam je w dalszym ciągu. Dobra. I wracamy do domu. Nie ma wilka, nie ma nigdzie kruków. Nie słyszę. Także no, trudno. Jednego wilka mniej. W sensie do jedzenia, nie? Czyli łącznie mamy jednego wilka tylko zebranego. Na tamtego to wydaje mi się, że była za duża odległość. Mi się trzęsły też ręce z zimna, więc może tak być, że ja go w ogóle nie trafiłem, nie?
No nic, trzeba będzie wziąć siekierę i tutaj wszystko właśnie na miejscu ciupać. Spalając w ten sposób kalorie, żeby to mięso wykorzystać. Żeby się nie zmarnowało. To wszystko tak nagle, kurde, wyskoczyło. Podejrzewam, że tam na górze może być już ta reszta gałęzi tych dużych. Tylko muszę siekierę zabrać z domu. Biegiem, biegiem. Już jest 2 godziny. Także łowienie ryb na długi czas odstawiamy. Och. Razem z Mackenziem sobie poodpoczywam. Dobra, weźmy to. No i tu mamy nasz rewolwer, muszę o tym pamiętać. Zaraz musimy wymienić właśnie rewolwer na strzelbę. Są czy nie ma? Jest. Przynajmniej jedna. Nie wiem, czy było więcej gdzieś tutaj, ale ta jedna mi wystarczy. Nice. No i z powrotem są patyki. To tutaj mamy dosyć dobre źródło tych patyków. Dosyć stosunkowo często one się tutaj pojawiają. Częściej na pewno niż chyba te duże gałęzie. Więc myślę, że nie będzie potrzeby iść po tą siekierę na przybrzeżną autostradę.
This pack is getting kind of heavy.
Damy radę na tym, co tutaj mamy. Będziemy tymi patykami palić w dużej mierze.
No i dobra. Więc tak jak mówię, bierzemy z powrotem rewolwer. Strzelbę naszą odkładamy. I trzeba będzie napalić w ogniu, znaczy w piecu ogień, żeby znowu tutaj no, usmażyć. Może to już od razu zrobimy. Tylko że do rana trzeba będzie poczekać.
Too heavy.
Mamy tylko 2 litry tego, dobra. Patyki i teraz patykami sobie popalimy. Wrzucimy patyki.
That did it.
No. Patyk. No i jedno to drewno możemy też w sumie już wrzucić, jak już mamy pod ręką. Nie to.
Too much stuff to carry.
Już właśnie moment, bo ja muszę pomyśleć, jak to zrobić, bo to jest w kolejności 100%. To sobie wyrzucimy bardziej tutaj. I kolejną jeleninę wyrzucamy, tylko że ta jelenina będzie też w pierwszej kolejności do zjedzenia, to nie. Musimy właśnie coś zjeść a propos jedzenia. Napijemy się wody. I te 3 litry, które mamy, to tutaj zostawiamy, bo zaraz sobie zrobimy nową wodę. 2 godziny, dobra. Lecimy na maksa, 2 litry. I tutaj mamy godzina 40. Najwyżej jeden patyk dorzucimy.
42, 58. To się zrobi idealnie, ale tutaj jeszcze musimy dorobić 40. No to tylko 10 zdążymy. Bo to na 20 to by było za dużo. 14 i 10 do zagotowania. Można by jeszcze trochę zrobić, bo tu prawie nic nie zrobiłem tej wody. Żeby już potem znowu nie palić. 2. 2. 40. No idealnie.
I need to find a place to rest.
Elegancko, moi drodzy. Napijemy się. Mamy bardzo dużo wody. Chociaż może nie aż tak bardzo dużo. Jemy już resztę tego mięsa, czyli wilka już skończyliśmy.
Something's gotta go.
12 godzin, prawie że. Zregenerujemy wszystko. Ja tutaj sobie jeszcze muszę zrobić porządek. Chociaż w zasadzie nie wiem jaki porządek. Dobra, słuchajcie, na tym będziemy kończyć. Idealnie jest już dzień, wszystko widać. To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie serdeczne za obejrzenie go.
I'd eat snow if the hypothermia wouldn't kill me.
No i oczywiście zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się. Pa, pa.